Masz Canona z serii R? To lepiej usiądź, bo nowy obiektyw z mocowaniem RF 75-300 kosztuje mniej niż niektóre vintage'owe używki z OLX-a.
To chyba najtańszy Canon, jakiego widziałem kiedykolwiek, jeśli chodzi o nowy obiektyw. I to podmocowanie RF bez S, czyli jest pod pełną klatkę.
Tak, to prawda. Mhm.
Jest wyceniony przedpremierowo na 1310 zł.
W przypadku Canona to jest, powiedziałbym, jak za darmo, nie? W sensie, że takiego obrotu spraw bym się w ogóle nie spodziewał. Pomimo tego, że to wcale nie jest jakiś super jasny obiektyw, nie jest to jakiś mega, wiesz, kozak, jeżeli chodzi o obiektywy, ale i tak taka cena, jeżeli chodzi, no, Canona, to jest bardzo tanio. To jest też wręcz, jak ja to zobaczyłem, myślałem, że gdzieś komuś jedno zero wypadło po prostu.
Totalnie to samo miałem przemyślenie, że tu brakuje jakiejś cyferki gdzieś po drodze. No i to jest prawdopodobnie zaczerpnięta konstrukcja z 99 roku z EF-a 75-300, więc tu tylko pewnie został zrobiony tak zwany rehousing, czyli włożyli to w nową obudowę i mam nadzieję, że chociaż trochę autofokus poprawili, w sensie silniki lepsze tam dołożyli.
Mhm. Zaobserwuj ten profil, żeby nie przegapić więcej takich newsów, a pełne odcinki znajdziesz na wszystkich aplikacjach podcastowych.